Dzień dobry. Dzisiaj chcieliśmy Państwu pokazać, w jakich warunkach muszą żyć i funkcjonować mieszkańcy Koszalina, a konkretnie ulicy Tymiankowej. Spotkałem się z tymi ludźmi już kilkukrotnie, aby przedstawić ten problem. Dziś dzięki uprzejmości mojego kolegi zostaliśmy obdarowani, została nam wypożyczana karetka pogotowia i chcieliśmy pokazać, w jakich warunkach miałaby ewentualnie dotrzeć do osób poszkodowanych, do osób chorych. Chciałbym tylko zauważyć, że dotarcie karetki od ulicy Okrężnej do końca ulicy Tymiankowej to jest około 10 minut jazdy. To jest zdecydowanie za długo. Oczywiście te 10 minut jazdy jest wtedy, kiedy nie ma intensywnych opadów. Jeżeli intensywne opady są, to droga jest całkowicie nieprzejezdna. Tak jak kilkukrotnie już zakopały się wozy asenizacyjne i również tak zwane śmieciarki, tak i w tym momencie karetka może się zakopać i po prostu realnie nie dotrzeć do chorego. Natomiast jeśli już dotrze do osoby poszkodowanej, do osoby chorej, to czy ktoś chciałby, żeby go transportowano w takich właśnie warunkach? To są warunki naprawdę urągające. To mamy XXI wiek i nie można do tego dopuścić. Kto będzie odpowiadał, jeżeli pomoc nie dotrze na czas? Proszę Państwa, zastanówmy się nad tym, udostępniajmy ten filmik, bo to jest po prostu zgroza. Zgroza. Nie wspomnę już o tym, jak ten sprzęt się niszczy i tak dalej. Rozumiem, że ludzie są pomijani, natomiast należy im zapewnić w 100% możliwość dotarcia karetki. Co to?
Co tu się stało?
Jezu, jak wysoko.
Już?
Czy to ptaszek?
Zobaczcie na kotka.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo tutaj. Nie.
Jest mój kotek. Jest mój kotek, kotek.
Coś się zepsuło w tym kapkę.